Wow.
Po prostu takie mnie łapały fazy. Masakra.
Było dobre, dobre, ale to było bardzo takie śmiechowe.
No tak, ale fazowe, jak ja byłem człowiekiem mały, to była masakra. Co tu się maksuje? Nic.
Report Fiza.
Fizach. Hmm.
E, zaraz, ty wziąłeś, aha, ty wziąłeś tego, tego, <clears throat> nie powiem kogo.
Czempiona. Te, Sona.
No, chciałem wyrazić się na, na, na temat tego, jakiego kolor jest.
Jego ubranie?
Nie, jego twarz.
Ludzkiego.
Ostatnio gdzieś tam widziałem na demotywatorach czy coś. Takie parę, parę dobrych tekstów.
Ha, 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 ha.
Nie, nie, nie. Nie chcę za dużo mówić, bo to się nagrywa, okej?
To, to...
Później będzie, że znowu jakieś rasistowskie teksty.
A. Chodź tu, chodź tu. O, Exodus, <laughs> widziałeś to?
<laughs> Jak Ghosta odpaliła.
Co? Nie ogarniam. Jakie W?
O, gdzie pojechała.
O, o Boże, ja widzę taktykę Hanty. Hanta, w ogóle żyjesz?
E, kto jest na supie tutaj?
Nikt nie ma supporta.
Fizz, tu jest ten, ten jest... V miała być na suporcie, z tego co kojarzę.
Serio? No to się posaporciła, a Hanty znowu nie ma, coś się stało. Nie słychać go.
Nie ma Lisina. Lisina i V nie ma. No. A gdzie jest Hunta? Na, na czym gra?
Co, co się z Maćkiem stało? Nie wiem. On, on Jace'em jest, ale nie, nie słychać go.
Ale to gra na, no, gra na topie. Normalnie.
No jest, żyje. Dawaj ją, dawaj ją! <laughs> Odważnie. Damaging mark targets. Aha, dobra. I get it. Chodź tu. Jebu.
Ach, ty... O, Lisin, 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 Lisin.
O, Lee Sin przyszedł, ale on jest dżunglerem, nie?
Aha, aha. Ale coś oni report Fizz, nie wiem za co. Przecież to nie jest A F K czy coś.
Fiza. Jak ty mówisz, to jest Fiza.
On te. Te, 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 te. Uważaj, bo on tam się czai.
No czai się frajer, ale się trzymam z daleka.
Kurna, akurat zgaśnie wart. Fuck. Nie widzę, czy poszedł dalej.
No to ładnie. Słaby z ciebie support, chyba wardów nawet nie potrafisz dobrze postawić.
Jak? Przecież postawiłem, tylko zgasł.
Śmiech.
Ten był, to, to był ten słaby.
Śmiech. O, Maciek First Blooda zrobił. Szkoda, że go nie słychać. <laughs>
Pewnie teraz gada do nas, a się...
Proszę was, ja tutaj telefon miałem, a kurwa zabiję.
Aha, to wszystko
<laughs> O, nie dość, że
Tak, dlatego nie mogłem gadać.
jasne.
telefon to jeszcze zabija. Ten to jest niezły.
No.
Maciek, jesteś moim idolem od teraz.
<laughs> Dzięki.
Znaczy, ja jestem twoim. Nie, ty jesteś moim.
No bij te miniony, bo mnie napierniczają.
Nie, kurwa. Szkoda.
<laughs> Jesteś moim.
Jezus.
Ja jestem twoim idolem, Maciek, od dzisiaj.
Ale pamiętam... Pamiętacie, że kiedyś był taki właśnie program Idol, nie? I tam śpiewali w ogóle.
Było, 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 no, no.
No. I był Wojewódzki właśnie z jednej, nie wiem czy w pierwszej, czy w jednej z pierwszych edycji,
Tam Kuba Wojewódzki ten, nie?
A, z wojewódzkim gadałeś.
znaczy w pierwszych kilku, czy... czy... Nie, nie, nie. Albo był tylko w pierwszej, albo był w kilku pierwszych, nieważne. W każdym bądź razie
Kilku był chyba.
Kilku, nie w jednej.
pamiętam, no pamiętam, że by, by, był taki, no też był.
Cygan tam był.
Cygan?
E, i, za, i Zapendowska tam była i jeszcze ktoś, nie pamiętam tego trzeciego, czwartego gościa.
No.
No nieważne.
E, pamiętam, że była taka sytuacja, nie? Że przyszedł jakiś koleś właśnie do tego programu i chciał Wojewódzkiemu powiedzieć, że jest jego fanem, nie? W sensie, że Wojewódzki jest jego idolem, a gość powiedział e, coś tam, witam panie Kubo, jestem pana idolem, nie? A, jakie, a, a
<laughs>
Aha.
Wojewódzki, o kurwa, nie wiedziałem, że, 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 mam, że jestem czymś fanem, nie?
Nie, nikt.
A, kurna. Nie dosięgło.
Wojewódzki nie ma wzorów do naśladowania, jest zbyt zajebisty na to.
<laughs>
Ciekawe, czemu oni chcą Fiza reportować, to jest moje pytanie.
Nie wiem, coś go tam... O, ładnie, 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 ładnie.
No, pewnie się nie, nie zgadzali w tych zdaniach z, z tym Borwik.
Ładnie, zjedz go, zjedz go, Wor Warwick. No nie, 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 nie zje go, nie zje go, nie zje go.
Ja tu przed chwilą Lysz, Lyszyna miałem w ogóle.
Zjadł.
Leszyn?
No to sobie postaw Wardocha.
Leszyna.
Wardzioch?
No właśnie jeszcze nie mam ten, nie, na razie nie miałem jak ogarnąć, bo gadałem przez telefon i w ogóle.
Grałem przez telefon.
Boże, report, rozmawia przez telefon.
Report noob. A ta ich Vi w ogóle nie gra, czy mi się wydaje?
No właśnie, no jest jak...
Jest, ona siedzi w krzakach tutaj, całą kurwa grę.
To jak, poszła na supa na topa?
Dlatego ją zabiłem bez głupia.
What the
Co?
Sup na topa.
fuck, sama M F ka na bocie?
No to jest solo bot M F.
A, no i zajebiście. Wypadł, po, sztaknął mnie raz mieczem, podpalił. Do widzenia.
No to w takim razie jak ja nie wiedziałem, to puszujemy mocno. Idziemy pomagać Hancie.
Tak, V jest, no sorry, bo po prostu nie dałem rady ten powiedzieć. V jest kurwa u góry. I siedzi w krzakach. Znaczy przynajmniej...
Lose. Nie opłaca się w sumie trochę puszować, bo nie będziemy
Przynajmniej tak to wyglądało. A czy, ale push, ale po,
Why?
mieli farmy.
pomóżcie help u góry. O to mi chodzi.
Pomóżcie help góry.
No właśnie, bo zobacz, bo oni już tam są, wieżę klepią.
Patrz, jak im profesjonalnie to spingowałem. Jak nie ogarną, są debile. A to są debile, więc...
A ja lepiej, patrz. Potrzebuję pomocy w okolicy zewnętrzna wieża. Haha, jestem nubem, gram na polskim lolu.
No.
Co za pała.
Co to nie lubimy cię na moim kanale. Bo grasz po polsku w Lola.
No ja wiem.
Wszystko wiadomo.
No dokładnie.
Nie, w ogóle twoi widzowie mnie nie lubią.
Kurwa.
Teraz będzie, o, hejty, hejty.
Mają powód, grasz po polsku w Lola, no proszę cię.
A, no tak, no zapomniałem. Myślałem, że po prostu jestem taki słaby i w ogóle.
Jesteś, to przy okazji.
A, spoko. Obraża się. Wojna, wojna. Będzie wojna na klubie, stary.
Nie.
Kurwa.
No to przyszła pomóc.
O!
Tępy chuj.
Nie powiem.
No i zdeplowałem.
Report fees.
O.
zero S S. Nie, nie
Kryję się
Aha, bo ty nie grasz na
trafisz mnie.
za tobą.
środku, dobra.
O, trafił cię.
<laughs> To było mądre z mojej strony w sumie. O, przepraszam.
Patrz, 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 patrz. Będzie slowować, będzie slowować. Kulkami? Nie, nie będzie.
Co będzie slowować?
No tak, kurde, M F K.
Aha, ona? O, no, no, niech przyjdzie, niech przyjdzie.
No, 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 chodź. Chodź tu, <laughs> skubańcu.
Czekam na niego.
Jakbym miał ulta, to mogliśmy go pojechać. Moglibyśmy go pojechać, ale nie mam.
Nie mam many.
<laughs> No, niestety nie jestem Soraką.
Ja jestem, ja jest, ja jestem nazbyt skill-based champion. Tylko nie podziałam bez many.
Nie jestem Soraką. Ty no weź jedz, kurna, te miniony, co ty? No, last hituj. O Jezu.
Jest miniona.
No last hituję przecież, frajerze.
No tamtego jednego nie.
Bo nie.
A, okej.
Pasi? No.
I Fizz zabił.
Gdzie jest Leszyn?
Tak?
Leszyn właśnie nie widziałem Leszyn.
No był tu w
Tap, od tapny.
Cofam się.
krzakach i poszedł. No jak się cofasz? Nie, nie, nie.
Tak, tak, nie mam many, dude.
Ehm.
Jak nie masz? Masz jedną czwartą.
To nic. O.
O!
O, nice.
Boże, patrz co on zrobił.
Kurwa, V, report, report Fizz, no kurwa.
O ty w dupsko!
Co żeś zrobił?
No flashowałem się, bo kurna byłem zeslowowany w jej ulcie.
Nie potrafisz grać.
Dlatego ci nie lubią.
Gnojek.
Prawdopodobnie.
Boże, jak on się tepa. Ej, ja bym potrzebował helpa.
Ja bym potrzebował tutaj właśnie helpa na
No, czekaj, no to...
Nie, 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 oni nas pojadą. God damn it. Jeszcze mu egzosta założyłem, kurna, na wszelki wypadek.
Po co? O, idzie Warwick. Ja mam ulta. Można by ją trochę pocisnąć, ale masz trochę mało życia.
Ja jestem na dwa hity od niej. Ja jestem na dwa hity od niej.
Lepiej nie.
A, tu jest. Fuck, jakbym się jeszcze zdążył kurwa zmienić, ale...
Ty, bo ja za wami tam nie pobiegłem trochę.
Fuck.
Ale, no... Eee.
Dałabyś się mała pomoc. Fuck you.
Maciek. Nie. O, no i widzisz? To wszystko przez brak mojej pomocy pewnie.
No, pff, sorry, no kurwa, jak siedzą w dwóch i przychodzi jeszcze ich jungler, a
Mogę się cofnąć?
Niestety nie jestem w stanie przybiec w dwie sekundy z botlane.
nasz nie.
<laughs> Wybacz, Maciek, wybaczysz mi kiedyś.
Nie.
No to płoń. Nie mam zamiaru się pod, przed tobą płaszczyć. Czy pod tobą, nie wiem jak to się mówi. Pod tobą.
Przed tobą. Przed, a nie pod.
Pod. Cofaj mnie, gro. Dobra. Muszę się ogarnąć. Teraz miałem moment nieskupienia. Maciek, uważaj!
<clears throat> To jest.
Seto. Czemu byłeś niesłyszalny?
Jak to?
Czemu ja nie idę na, na linię?
Nie wiem, ale topie nie, na topie nie ma tego.
Idę na midlane'a.
Jak to na mida idziesz?
No patrz, co się tam dzieje.
Boże, co tu się dzieje? Idę tam. O Boże, kurde, M F K też.
Nubie.
O nie, po, po, powierzę.
Dobra, ta wieża pada.
Idę, nadupcam.
Chodź na bota, bo tu M F K jest.
Napierdalam! No i...
To dużo dało.
Teraz wszyscy do nas przyjdą.
O, mam blue. I'm blue, da bu di ba du da di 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 da du da dim.
Ej, bo M F K tutaj stoi na... Jest tam Lee Sin na, na midzie?
Nie.
Nie wiem.
Wszyscy poszli, jest tylko Fizz i V.
Dunno.
V i Fizz byli jeszcze tu chwilę.
Bye, fi. Biffy to to jest.
Oż ty w tuszę! Nie mogę gdzie uciec.
Tusze, powiadam.
Jak mnie to wkurza. Slow i kurna ten ult.
Ulta w ciebie wypaliła?
No, stary typowo.
Lol. Ty, jakie tam kombo poszło.
Ty, bije mnie.
Maciej, hardcore.
Nie wiem, czy wiesz, ale jestem obity w ciul przez miniony.
Hardcore to moje drugie imię.
Boże, gdzie ty poszedłeś tym ludzkiem? Wieży na bocie nie ma.
No, przykro mi.
Już trzech nie mamy, zajebiście idzie.
Zjebałeś.
A tu jest czterech, więc nie wiem, jak ty
Przykro, przykro mi się to zjebałeś.
Ja, rob-, ja znowu będę stylował, będę stylował, nie będę cię leczył.
tam mogłeś sobie to zjebać. To styluj. To styluj.
Będę stylował. Noobs report.
Kurwa no. Żaden się skill nie skastował. Kurwa, wybili mnie trzy razy pod górę, no super.
M F nie ma. Na botlane.
Boże, ja tu kurwa ginę. Nom. Jezus Maria, ja nic tym ultem nie zrobiłem.
No właśnie ja też kurwa zginąłem.
Nic, nic.
No, bo twój ult jest chujowy, w ogóle ten champ, którym grasz, jest chujowy.
Ty, ty, co ten W W, co ten W W, co ten W W, co ten W W, co ten W W?
Tak bym chciał ci powiedzieć.
Co ten W W?
Stary, tutaj tak ba... No, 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 no nie, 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 nie rozumiem.
Bo Lucian jest chujowy.
Bo, bo ten ult stary się za attack speeda skaluje.
Boże!
<laughs> No, proszę cię.
O!
Bo ilość tych wystrzałów zależy od, od, od attack speeda.
A ty masz co kupione? Aha.
Jak ja nie lubię Lee Sina.
Jezus Maria.
Jak ja nienawidzę Lee Sina. Jak ja go kurna nienawidzę.
Cicho! Bo cię znowu znielubią na moim kanale.
Bo nie lubię Lee Sina?
Nie szalej tak, Macieju.
Proszę cię, żeby ich odgonić od wieży, bo nam czwarta padnie.
Mówiłem na bota, chodź bronić bota.
Tak, chodźmy na bota, wszyscy, niech reszta gra się sama no. A my idźmy na bota.
Nie, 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 nie o to chodziło.
Idziemy farmić. Oni tu są pewnie.
Chodziło o to.
Nie.
Kurna wardy muszę porozstawiać.
Właśnie, nubie. Przez ciebie przegrywamy.
O Boż.
Handluj z tym. Może są na Dragonie.
All together, no shit. Trzeba było kurde na mnie czekać, a nie na trzech się wbijać, Warwick.
M F K na bocie. Trzeba uważać. Nikt do mnie tu nie przyjdzie. Nikt.
No idę.
Nabz. Nabz. Why you not help me? <laughs> Jebnął wardem. W ramach, w ramach pomocy.
Master zamieni.
Jestem supportem.
Mudzin. Jestem Mudziny. Bijemy go, bijemy, bijemy. Atak, atak, atak.
Jebane miniony.
Zabić gnoja.
Woohoo!
Shut down, dziwko.
<laughs> Ej, a wieża nam idzie puszowana przez miniony.
Mm.
Noobs, pięć versus jeden. No jak tak, jak taki myślisz, że jesteś O P?
Ty na górę, ja chcę górę.
Ja idę już na górę, to jest moja linia.
Pausztajnie.
Będę szybszy.
Nie wiem, gdzie oni są.
Gościu zesmajcił Rejfa. Bał się, że mu zabiorę.
No nie, nie wiesz. Smite Blade.
Nie no, jak nie masz w sumie co ze smajtem robić, to czemu nie?
No, super. Czemu nie wziąć sobie jakiegoś buffa?
Bo nie.
I tak Smite na wyższych levelach ma taki cooldown, że zapomnij, że o nim nawet.
Mm.
Lesin idą na dragona.
No i, i wtedy smajcisz rej.
Czuję to. Czuję to w...
Boże! Nie!
gdzieś. No i gówno. I ta wiele tym ultem też nie zrobiła.
Jakby co to mam ulta. Ach, dobra, poszedł flash.
A, chwila.
Ja już
Demed.
Poczekajcie jeszcze chwilę.
przygotowywałem.
Boże. O, tam się biją.
Boże!
Ups. Ojej. O, master. Ała, ała. Gorzej.
No nie.
Hej. Przeciągnie się.
Pod, podrzuci się?
Nie, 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 nie ma szans. Dobra, zniknęło.
No, miniony są, więc...
Ale master idzie. Nie, nie. Fuck. Uuu, ten damage, ten Lucian tak... O, zabiję go.
Nie zabiję! <laughs> Nie zabiję!
Fuck my life. No po prostu to je, to w porównaniu do poprzedniego meczu to jest gówno. Maciek, nie, nie, nie.
Gunwo.
Tak bardzo martwy.
Która dwadzieścia?
Czemu?
Boże, czemu ty Hanty tam poszedłeś sam na trzech?
On teraz tam ma, nie, nie może gadać chyba, ale po co?
Czterech. Telefon ma.
Też mam telefon i się nie chwalę.
A, okej.
<laughs> Śmieszne. Po prostu istna masakra.
Idź mi z tym rekinem. Boże, patrz co ona tu zrobiła.
No właśnie włazi sobie, suka.
Silne. Dobra, i tak zginie od kogoś.
Yeah! Ech, jak ja nie lubię, jak, jak przeciwnicy czują się tak pewnie, że tak bardzo sobie pozwalają na trollowanie.
No.
O, rekin poszedł. Bardzo miło. Fi, fizuch, fizuchu.
Nie trafił.
O, ta Eliska, tak dobra. Czemu czasami mi to Q nie chce wskoczyć?
Kurde, nie mam jeszcze szpeli.
Ja tego nie rozumiem.
Poszedłem tam, bo mam telefon, nie dałem rady w ogóle kontrolować tego, bo gadam cały czas. Ja pierdzielę.
Rzuciłeś ścianę i zacząłeś strzelać z Q!
Rzuć telefon.
<laughs> Jak nie kontrolowałeś.
Eee, zabiłem Mastera, hello, na samym początku. A poza tym było coś na low healthie.
Rzuć telefon.
Na low healthie był Master i coś jeszcze. I to drugie chciałem znaleźć i stamtąd wyjść.
No, Lee Sin był gdzieś tutaj,
No.
Boże,
ale...
A nie byłem już w stanie wieży, że mnie jak podbije, to już nie byłem w stanie nic zrobić, no.
muszę postawić warda.
Sobie lasera.
Boże, Boże.
Bożenko.
Ale przynajmniej Masterowi z ten...
Najbardziej boli zdrada z cyganem.
Shutdownowałem.
Idę na te tutaj potwory.
Hmm. Ja idę na środek na Fiza.
Ja muszę walnąć wardy. Yy, M F K na bocie puszuje.
Cała moja farma.
Mam ulta jakby co. Idziemy na tego?
Na kogo? Kto tam jest w ogóle najsilniejszy?
Na tą M F K.
Master. Ty na...
Yy, je w pacie, weź na tam cofnij trochę.
Chodźmy tutaj.
Do was? No ja nie wiem, bo tutaj mid zostanie pusty, a tu jest V i ten, i Fizz. Co, co chcecie, żebym zrobił? Dobra, idą, idzie, idzie V za mną, idzie V,
Boże, nie mam mojej... Nie, mogę się cofnąć tylko, żeby tam, wiesz.
Idziemy, idziemy do ciebie, Hunta.
V idzie za mną. Dobra.
Mam ulta, czyli nic nie zrobię.
I Fizuch. Dobra, dawać, wbijamy.
Ja mam ulta.
Fuck, nie trafiło, master.
Chyba sobie odpuścił ogólnie.
Chciałabyś.
O, nice.
Dobra.
Tutaj Lee Sin jeszcze
Zajebiście.
Gdzieś jeszcze
idzie, Lee Sin, Lee Sin.
Wiem, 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 widzę, widzę.
był... Ali, a ten Amaster poszedł, czy nie?
Kurwa. Tak, master z produkcji. Bez głupi.
Nie!
Brawo! <laughs> Ulty, ulty.
Rejfy! Rejfy pobiłem sobie
Kurwa.
Dobra, chodźcie na mida
trochę.
Kurwa!
wreszcie.
Kurwa! Nie.
Nie griduj! Nie griduj!
Chodźcie na mida wreszcie.
Kurwa!
Boże, wszystkie miniony za mną idą.
<laughs> O, jeszcze koło wieży przebiega Jolo Swaggins.
<laughs> Jolo Swaggins. Kurwa.
Weźcie te miniony, bo mnie biją.
No to zabij je.
Kurwa, co za słaby gracz. Miniony go zabija.
No na pierwszych lewach to miniony poważny damage zadają.
Na pierwszych lewach mamy dziesiąte, hello.
No.
No właśnie.
Ej, ósmy, hello.
No dobra, no ósme.
Byłeś na solo topie.
Cwaniaku.
No.
Byłem tam tak bardzo dużo, długo.
Trzeba pusznąć wreszcie jakąś wieżę, tak tylko
No.
Bardzo dużo.
just saying.
Ja dopiero Blade'a kupiłem.
Te dwie, które tu były, właśnie troszkę mi przeszkodziły mi, no ale dobra.
O Boże! To
O
O nie, nasze
Bożenka.
Boże!
miniony, jak mogliście.
Bożenka.
Ja mam w ogóle tragiczną farmę. Notabene pierwszy raz gram Lucianę.
Boże, o nie, nie,
Kurwa.
Co ty jakiegoś stuna dostałeś, że stałeś w miejscu?
nie, nie, nie.
Tak.
O nie.
Od kogo?
Właśnie nie wiem, ale dostałem
A nie chcę ty... A dobra, zginę. Nie zginę.
Co tam się dzieje?
Boże, bio!
Crescendo.
O, no fajnie.
Nie wiedziałem, czy mam im pomagać, czy nie, bo oni i tak byli dead.
No.
Cool story, brach. Nie pan, znaczy tam macie chyba...
A ten co poszedł?
No ja, ja byłem, <laughs> znaczy ja szedłem tam, ale nie będę sam szedł, kurwa, na czterech.
Nie no wiem.
Absolutnie, dziękuję.
Dawaj na pięciu teraz.
A na pięciu? A na pięciu dawaj. O, masz rybkę.
O, lovely.
Masz rybkę.
Wypierdalam jak najdalej.
A po co ten flash?
Żeby mnie, wiesz, nie, nie, nie dorwał, nie skombosował.
Jak najdalej. Boże, jak nas cisnę.
Takie tam na lolu.
Takie tam z Lola.
A, Boże, Boże.
To będzie szybki mecz, taki plus.
Mówiłem zagrać Arama.
Nie. Aramy są słabe. <laughs> Jakie front flipper.
Boże, dajcie Arama zagrać.
Pierdol się.
Ja już potem nie gram.
Kurde.
No, ja też nie. Nie dam rady. Co to było? To on się tak, co on zrobił.
Tutaj jest Fizz.
Widzę właśnie. Idę od tego gnoja tutaj.
Dawaj go.
Narwać. On myśli, że go nie widać.
A kuku.
<laughs> Epicko to wyglądało.
Debil. E, e, wi, wi tu jest, wi tu jest.
Ej, wyglądało to po prostu nader epicko.
Wiem. On tak, trollololo, nie widzą mnie.
Jak?
Ps.
Ja idę tu. Ona, ona idzie się pewnie executa zrobić.
Ja ich zajdę od tyłu.
Coś tak czuję. E.
Przecież i tak już ją za ten obiliście.
Kurwa, już chciałem ją zabić, ale się nie da.
Para pam pa pa pam pam.
Hej!
Master?
Tak.
Już czekaj, podejdę.
Let's go!
Znowu będzie płakał, że jest pięć na jednego.
No i chuj mnie to.
Crescendo, dziwko.
Nie będziesz mnie bił. Tak mówiło przykazanie jakieś.
Die, bitch, die.
<laughs> Jaki?
<laughs>
<laughs> To jest ten, z przykazania przywoływacza.
Wieża, wieża.
O nie, zły pomysł.
Uuu, fuck.
Niech ginie.
O, dammit. Tak bardzo nie.
Ja się może cofnę. <laughs>
No ja właśnie też się cofnę.
O.
A oni mają tu wszystkie jakieś doskoki, przeskoki, jakieś inne.
Posłał rybę.
Uciekaj. No.
Nie.
Też chcę się przyspieszyć.
Tak bardzo nie trafiłem.
Ej, dobra. Yy, Tivolt, weź.
No, Tivolt, chroń nas, my się cofamy ze środka linii.
What? W milion zaraz was zaatakują. A tutaj mnie M F K dojebie, ej. Uważajcie. No, ten zdążył.
No to uciekaj.
<laughs>
I don't believe it. <gasps> Jaki damage. Ho, ho, przeżyję, przeżyję. Heal.
Napierdalam. O
<laughs>
Uciekaj.
kurwa.
Chryste. Nie, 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 tylko nie to.
Masz heala.
<laughs> Oh fuck my life. Żaden surrender. Dobrze jest. Co oni gadają?
Fuck. M F K, nie.
Boże.
Jak to się stało?
Kurwa. Jebany lisy.
Jak to się stało?
Dobrze, Wurwik, Wurwik leci.
Panowie, jak to się stało w ogóle?
Um, nie wiem.
Stun od V na przykład.
E, takie tam.
Oj tam, oj tam. Cool story.
<laughs> Pier-, pierwszy kill, tak?
Trzeci.
Okej. Nie, chętnie sam zagram Luciusem, Lu-, Lucjanem, ale kurwa mać, on jest, wydaje się być tak słaby według mnie.
On jest bardzo oparty na skillach i tyle. O kurwa. Ten to teraz mnie jebnął, trzeba przyznać.
Ej, ten, Eliska nas wyzywa. To jest niezgodne z kodeksem przywoływaczy.
Zgłośmy ją do trybunału.
Zgłośmy ją do trybunału.
O, nie trafił rybą ten chuj.
Uciekam! Ej, ktoś ma przegłos chyba.
Nie wiem, że ja.
Nie ja. Don't, don't think so.
No jak się drzecie tak, to może ja, ja przegłos mam, dobre słuchawki.
He. Co za suka. <gasps> Nawet last hita nie miałem. Dobra.
Mówiłem zagrać Arama.
A cicho. Sza.
Właśnie, przestań płakać, szmato.
Przestań płakać szmatą. No.
Ej, to było inaczej, się mówiło.
Przeciągniemy ten mecz do dziewięćdziesiątej minuty i, i wtedy ten, i wtedy możemy wygrać.
Wygramy. <laughs> Tak.
Co, co wy na to?
Tivolt mówi, wygrywamy w czterdziestej szóstej minucie.
piętnastu sekund.
Nie inaczej.
Tu gdzieś była V.
No właśnie była.
Niech ginie.
O, Master, Master z Elise idzie.
Jest!
Idę tam, idę odgórnie.
Nie.
O no i... Para, para, para! Nic nie robię.
Boże, ona mnie zabije. Dlaczego? Dlaczego on uciekł?
Nieprawda.
Idę, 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 napierdalam.
Warwick zabił, co za gunwo.
Dlaczego on uciekł? Wurwik. Wurwik B.
Zabij go, Wunwik. <gasps> Ten jakie kombo sobie odjebał.
Wunwik. Bum.
Ta kuleczka jak siadła.
<laughs> Kulka.
Chryste.
Proszę cię, jest snajperze.
Nie.
Mm.
<gasps> Nie ma wilków. Oni tu pewnie wszyscy idą midem teraz. E, nawet nie.
Mhm.
Stać mnie na coś? Chuj.
Jezu, te miniony.
Tur.
Eliska, zamknij pizdę.
Tur. Play. <laughs> Tur, play.
Surplay.
Ale oni poszli chyba Barona, albo nie.
No, tak. Też fizyk tu stoi. Takie, dobranoc. No nie! No co za gnój! Ja pierdolę. Wystylował Sonu. Ops, master, nie master, miska.
Seto, mówiłem ci coś, kurwa.
Tu.
Uspokój dupę.
Ale o co ci chodzi?
Nie wygłupiaj się nawet.
Dobrze.
Rozumiesz? Rozumiesz mnie, kurwa?
Dobrze, przepraszam.
No, no.
Przepraszam, nie chciałem.
No jokes allowed in the Summoner's Rift.
Ta mewka jest na dole. To idę rozstawić wardy. Sygnalizuję, żeby uważać. Dlaczego?
Bo tak.
Word.
An ally has been slain.
Gary, watch out.
<gasps> Co to jest?
O, za mną, za mną, za mną.
Mnie tam nie ma jakby co.
Dwie sekundy. Puściłem jeszcze.
Fucking hell.
Nie zdążyłem przed, przed śmiercią.
Podziałane.
Zabiłem mastera. Padli nas...
Skąd oni się tu wzięli, kurna?
No właśnie, z...
Przecież oni popadali wcześniej chyba, nie?
nie wiem. Ale tak przeszliśmy tędy i, i co? I, i oni nagle zza pleców nam wylezie? Ja nie rozumiem.
Not anymore, baby.
Yy... No się nie zdziw, stary.
Oho.
No właśnie.
No niech ginie!
Ty, no ta Eliska mogłaby walnąć mu ten. O właśnie.
No.
Właśnie, durna pizda.
Cokolwiek.
Boże, kolejny. No i...
Ja pierdolę.
Nic nie mogę zrobić, bo absolutnie nie, mia- nie mam żadnych stunów.
Widzieli, widzieliśmy.
Eee... Report Gragas, please. Okej.
Żal. Żal.
Okej, spoko, spoko.
Okej.
Z Gragasa jasne zawsze.
A wiecie czemu przegraliśmy?
Dlaczego?
Bo gram murzynem.
No, fuck. Jesteś w tym.
Brakowało tylko, żebym <laughs> hehe, kradł last hity.
<laughs>
Nie jesteś zbyt słaby, żeby grać.
Wyszedł czarny czempion, wszyscy musieli nagle zmienić hasło.
Też prawda. No i oczywiście zginąłem.
Zabiłem!
Sona A P? Nie. A szkoda. Mogła być taka potężna.
Zabijaj, zabijaj, zabijaj.
Nie, bo tu jest master! Fucking shit!
Idę tam.
Nie, uciekam!
Crescendo!
Nie mam, co ty, pięć sekund, stary.
Zobacz.
Nie ma surrendera.
Nie.
Nie ma.
Absolutnie. Nie zgadzam się. Idę tutaj.
In your dreams, motherfucker.
In your face.
Ho!
Tak dobrze temu Warwickowi idzie, on chce się pod... pod... dać sura.
Tempe, dwie tempe pały chcą dawać sury.
Dawaj, dawaj, crescendo, crescendo, crescendo.
O! Wow, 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 wow!
Co za pała, czemu żeś tego nie zrobił?
Nice!
No crescenduję go przecież, nie widzisz? Tylko weź dobij.
Ale nie mogłeś tego zrobić zanim tam
No.
Jak?
wlazłeś?
Jak? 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 Jak?
Nie mogłeś tego zrobić zanim tam wlazłeś, byś nie stracił życia.
A w sumie rzeczywiście, przepraszam, przepraszam.
Przecież widziałeś go, ja go widziałem nawet.
No, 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 no.
Co za gnój?
Ale wiesz co? Albo nie.
Dlaczego go zabiłeś, frajerze?
No bo kurna zadałem mu cały damage, ją.
Ziom? Nie.
Miałem do ciebie prawo.
Nie masz do niczego prawa, żadnych praw nie masz. Kto ci pozwolił tak myśleć w ogóle? To jest mój kanał. Nie masz tutaj praw.
Nie, to jest mój kanał.
Nie!
Ech, kurwa.
W żadnym wypadku.
Czekaj, wrzućmy to do kogoś jeszcze na kanał i powiem, nie, to jest mój kanał.
Roześlimy to wszystkim na YouTubie, niech każdy to wrzuci.
Tak, dokładnie.
Ej, ona chce zakończyć. No to grajmy.
Ja jej kurwa żywot zakończę zaraz.
To wygrywajmy. Wygrywajmy, wygramy to.
Ta się na, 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 na ten...
Ucieka gdzieś.
No, ucieka. O, za mną jest Lucian.
Widziałeś ją?
Tutaj gdzieś jest.
Idę, łę, łę, łę. Gdzie nasze wardy? Pało.
No, stawiam.
Stawiasz se chyba co innego. <laughs>
He, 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 he.
Ha, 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 ha.
Ha, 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 ha. Ej. A, nie mam jeszcze tego.
Boże, tu się biją!
Bo ja tu miniona biję.
On właśnie bardzo się bije.
Nie, <gasps> nie idę tędy.
Idę tam.
<clears throat> A czy tam to znaczy gdzie?
Do was.
Ja umieram. Dawaj, dawaj, dawaj. O, pięknie. W końcu.
O, tutaj już niewiele zdziałam.
No dawaj, jesteś adekiem.
No i chuj. Niewiele mi to, jak widzisz, dało.
Patrz, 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 patrz. Nie trafiłeś!
O!
Kurna, trafił.
Niestety trafił. A ja już tu nic nie zdziałam. G G! A że się dojebali teamfighta.
No bo on jakoś szybciej biega. Dlaczego on szybciej biega? To on szybciej biega przez jakiś ciekawy item? Czy jak?
Co jest kurwa? Użyłem Blade'a na nie. O, heal, zajebiście. To mi na pewno pomoże. W wygraniu jeden na cztery. O, jest ktoś.
Mm. Warwick, patrz jak on biegnie.
Warwick, o jak zapierdala.
Patrz, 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 patrz. Dobrze, dobrze, tylko że go wykopał. Nie, nie fajnie.
No, niech biegnie na backdoora.
No nie, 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 zginie, zginie.
Wiesz, że tak jest głupi.
No, tak jak ja.
Zginął. O, ona też.
Ja pierdolę.
Przyszła z pełnym życiem, padła w chuj.
Jesteście wszyscy chujowi.
Coś mówiłeś?
Dziewięć kili, dziwka.
Maciej Huta-Porebski. Dobrze, bo idzie w jednej grze, wysyła, wy, wyzywa innych od chujowych.
Ej, bo M F K bije na topie.
Wszystko biją na każdej linii, no.
<laughs> Nie mogę być wszędzie.
I minion wielki.
Boże, jak ja nie lubię ludzi z takim nastawieniem.
Hmm.
To tępe chuje są. Gdzie jest mój Infinity Edge? Nie no, jeżeli całym moim ultem trafię w jednego przeciwnika, zadaję mu kurwa tysiąc trzysta obejrzeń. O, obejrzeń.
Obejrzeń! Panie! Ty, trafia mnie to boli!
Lagi. Disconnecta miałem.
Okej, sorry. Znaczy sorry, co ja mówię. Trudno. Przykro mi. Dobra, teraz to już rozwalam.
Ej, długo stałem w jednym miejscu, oni mnie nie zabili? Jakim cudem?
Nie wiem.
Ej, typowo, kurde.
Pizdy chuju.
Nexus chciał cię lepiej.
Ej, ja im nic nie robię tym Lucianem, kurwa nie ogarniam tego czampa.
No bij ich!
No bij!
Ciebie zaraz zbiję!
No bij!
Zbuju!
Eee, słaby.
Boże.
<laughs> Tragedia. Cześć.
Na razie.